Cześć, cudowna kobieto! Zaraz będziesz widziała ćwiczenia, które pomogą Ci dojść od 0 do 2 minut deski. Ćwiczenia nagrywam dla wyzwaniowców styczniowego wyzwania, ale jeżeli oglądasz to później, to oczywiście też możesz zrobić sobie takie miesięczne wyzwanie. Wyzwanie ma 3 zestawy ćwiczeń, to jest trzecie, stopień średniej trudności. No i co? Zaczynamy. Po pierwsze, porządnie rozgrzej swoje ciało. W zestawie numer 1 masz informację, jak się rozgrzać. Tutaj dodam tylko, że mogą być to marsze, trucht, pajacyki. Chodzi o to, żeby każdy mięsień Twojego ciała się rozgrzał, żeby je aktywować. Później możesz zrobić sobie trochę martwego robaka. Jak zrobić martwego robaka? Uwaga, już Ci pokazuję. Podnosisz nogi pod kątem prostym, ręce, barki też są podniesione, czyli nie leżysz, barki są podniesione i delikatnie opuszczasz jedną nogę, ręka idzie do tyłu, wracasz, drugą nogę, wracasz. Tak możesz. I to Ci bardzo ładnie aktywuje mięśnie brzucha i całe wewnętrzne mięśnie. No i lecimy z zestawem średnim, o średnim stopniu trudności. Dla jednych może być łatwiejszy, a dla innych może ten zestaw okazać się bardzo trudny. Wszystko zależy od tego, jakie mięśnie masz mocno aktywne. Będą tylko 2 ćwiczenia, ale powtarzane codziennie. Zobaczysz, jaką zrobią Ci różnicę. Rozgrzana jesteś? Pamiętaj jeszcze o nadgarstkach. W zestawie numer 2 dokładnie pokazuję, jak nadgarstki rozgrzać. A teraz lecimy. Możesz robić to na kolanach, a możesz to robić w pełnej desce. Pamiętaj, żeby nie ruszać biodrami na boki. Tu chodzi o to, żeby ciało było stabilne, nadgarstki pod barkami. Ty jeszcze nie rób, zobacz, co ja robię i wtedy zaczniesz robić sama. Kładziesz się na przedramiona i podnosisz się do pionu. I teraz ta ręka, która była druga, pierwsza się kładzie i pierwsza podnosi. Ta, która była druga, pierwsza się kładzie, pierwsza podnosi. Zrozumiane? A jeżeli w kolanach, to sobie siedzisz taki hop, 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 hop. To samo. Pamiętaj tylko, żeby nadgarstek, jak tą rękę bierzesz z przedramion, tu, to żeby ją położyć pod bark. Nie z przodu, tylko pod bark i się podnieść. Zrozumiane? To lecimy z pierwszym ćwiczeniem.
Hop. 3, 4, 2, 1, <laughs> go. Hop. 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 I ostatni raz. Uff. Pięknie. Odpocznij. Strząknij nadgarstki. Możesz sobie porobić uściski, żeby trochę zrelaksować ręce, plecy. 4, 3, 2, 1 i hop. Całe ciało w pozycji deski. Mocny brzuch. Jeszcze chwila. I koniec. Uff. Uściski. I za chwilkę będzie trzeci raz. Trzeci raz. Pozycja. Hop. Mocno napnij brzuch. Pozycja deski i lecimy. Raz. I ostatni raz. I Nie wiem jak ty, ale ja czuję mój brzuch i czuję ręce. Pięknie. To jest pierwsze ćwiczenie, trudniejsze. Drugie będzie trochę łatwiejsze, ale równie ważne i równie skuteczne. Połóż się na brzuchu. Teraz dłonie Ci już odpoczną i ręce. Głowa oparta jest czołem albo brodą, jak Ci będzie wygodniej. Zaraz ją położę, tylko Ci jeszcze powiem, co będziemy robić.
I będziesz podnosiła i ręce, i nogi, nie łydki, nogi całe, czyli uda się mają podnieść z napięciem mocnym pośladka. I teraz już pokazuję, a głowa ma leżeć na macie albo ewentualnie delikatnie się podnieść, ale nie możesz robić głową takich rzeczy, absolutnie nie. Zatem zobacz. Leży głowa i podnoszę ręce i nogi jednocześnie, tak? A głowa leży. Zrozumiane? To lecimy z drugim ćwiczeniem. 3 razy. 3 serie znaczy się. 3, 2, 1, go! 2, 3. Całe nogi podnosisz, nie tylko łydki, nogi proste w kolanach. Ręce są też proste. Jeszcze kilka razy. Ostatnie 2. I odpocznij. <laughs> Mam nadzieję, że było mnie słychać, jak mówiłam do maty. Zaraz jak będę oglądała to wideo i je edytowała, to sprawdzę. A na razie, no nie wiem, chwila odpoczynku. Po co odpoczywamy? Po to, żeby Twoje ciało odbudowało energię. Jeżeli zbyt krótko odpoczniesz między jednym a drugim ćwiczeniem, to nie będziesz miała wystarczająco dużo energii, mimo że Tobie się może wydawać, że ją masz, na perfekcyjne wykonanie kolejnych ćwiczeń. I czym to będzie skutkowało? Ano tym, że zrobisz je słabiej, mniej zaangażujesz mięśnie, a czego to będzie, co będzie wynikiem? Mniejszy Twój postęp. Czyli żeby lepiej później z czasem robić, dłużej odpoczywaj. Jak mnie znasz, wiesz, że o regeneracji mówię dużo, ona jest bardzo ważna. Jest to jeden z ważniejszych elementów treningu, bardzo często pomijany, bo ludzie mówią, że nie mają czasu na regenerację, nie? I w tym momencie robią sobie krzywdę. Dobra, lecimy. Druga seria. Głowa leży. 4, 3, 2, 1, go. Całe nogi i całe ręce. Masz czuć napięcie pośladka i napięcie w łopatkach. Oczywiście możesz mocno czuć brzuch.
Jeszcze trochę. Koniec. I jeszcze trzecia seria za chwilę będzie, więc na razie odpoczywamy, możemy sobie porozmawiać. To jest ten czas, żebyś zasubskrybowała mój kanał, udostępniła znajomym, powiedziała, że taka ultramaratonka, trenerka biegania z lekkością w ogóle istnieje i że robi takie rzeczy i daje wartość. Pomaga Ci po prostu biegać lepiej, z lekkością, z radością i pokochać swoje ciało, bo jesteś wspaniała, idealna, taka jaka jesteś. Jeżeli cokolwiek chcesz zmienić, to po prostu to zrób, ale nie mów sobie, że coś nie jest nie tak z tobą. Z tobą jest wszystko ok, tylko po prostu jeszcze jesteś w takim momencie, w jakim jesteś, a chcesz być gdzie indziej. Kochana, ściskam Cię bardzo mocno, a teraz lecimy do trzeciej serii. Nie, nie zapomniałam.
Głowa leży i podnosisz nogi i ręce. Hop, hop. Napinasz przy tym mocno pośladek. Jeszcze chwila. Nie robimy na ilość powtórzeń, tylko na czas tak mniej więcej. I ostatni raz.
Hop. Super. Pełen kalendarz wyzwań, jakie są organizowane przeze mnie na grupie Pokochaj Bieganie, Bieganie Naturalnie Proste, znajdziesz na stronie wiolkaczurynska.pl. Rozejrzyj się tam, zobacz, co jest dla Ciebie ciekawego. Masz do mnie pytania, pytaj, pytaj, jeszcze raz pytań, pytaj, a ja odpowiem. Uwielbiam, jak do mnie piszesz. Ściskam, <laughs> Wiolka, żyj na własnych zasadach. A, ojoj, pamiętaj, rozciągnij się, po tych całych ćwiczeniach się rozciągnij. Jak się rozciągać? Możesz po prostu się położyć, wyciągnąć się, zrelaksować, położyć ręce na boki, wziąć nogę, położyć sobie ją zgiętą na jedną stronę, wytrzymać w tej pozycji 2 minuty i położyć na drugą stronę, wytrzymać w tej pozycji 2 minuty. Hejo!